O człowieku, który spopularyzował powiedzenie „Panie Ziobro, jest pan zerem” lub o człowieku, który wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, no można powiedzieć dużo, ale nie można powiedzieć, że jest głupi albo że nie ma wyczucia politycznego tempa. Tym bardziej jego przepowiednie w zakresie PiSu i tego, co się stanie po wyborach europejskich, mnie osobiście przerażają. czterdzieści sześć procent respondentów twierdzi, że wybory do Parlamentu Europejskiego wygra Koalicja Obywatelska. Niecałe pięć procent mówi, że będzie to trzecia droga. Czyżby pokazanie w mediach społecznościowych nowego potomka, który przydarzył się Kosiniakowi Kamyszowi, ma ocieplić jego wizerunek? Jak na razie dzięki temu Janusz Kowalski pokazał tylko i wyłącznie odrobinę ludzkiej twarzy. Ale dzisiaj także opowiem wam o aferze zegarkowej, która nabiera tempa i zaczyna zakreślać kręgi nawet w Londynie, a także o młodych Ukraińcach, którzy powinni opuścić Polskę, Anglię, Niemcy i Francję i pojechać na wojnę. Znaczy, przynajmniej tak by chciał Zełenski. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od człowieka, który moim zdaniem zrobił bardzo dużo w polityce. Czasami zrobił trochę złego, jak na przykład kłócić się z Aleksandrem Kwaśniewskim, ale ogólnie jest to człowiek, który przez lata kierował, motywował, a czasami nawet deprymował tych, którzy chcieli mu dogryźć, a może i dowalić. Albo czasami dorównać mu i im się nie udało. Tak jak powiedział kiedyś Leszek Miler, o Ziobrze, pan jest zerem. I to nie była inwektywa, to była tylko przepowiednia przyszłości. Kilka miesięcy temu Leszek Miler ogłosił, że nie będzie kandydował do Europarlamentu. Nikt mu tak naprawdę nie uwierzył. Ja sam się zastanawiałem, czy to nie jest taka gra trochę na litość. Ale najbardziej mu w to nie uwierzył Włodzimierz Czarzasty, który przez następne miesiące mówił, że Miler nie pojawi się na listach lewicy, że go nie weźmie na listy lewicy, ale Miler konsekwentnie mówił, że on nie chce być na tych listach, bo on nie chce więcej kandydować. Leszek Miler, z którym osobiście miałem okazję dwa razy w życiu napić się zimnej, dobrej i jakże przyjemnej dla przełyku wódeczki, jest zawsze człowiekiem otwartym dla ludzi. Dzisiaj mówi wyraźnie, ciemny lud to kupi. Chodzi o nic innego jak o manipulację Kaczyńskiego podczas inauguracji kampanii wyborczej do Europarlamentu, którą zainicjowali Kaczyński, Wąsik Kamiński, a także cała ta reszta tej pisowskiej mafii, która chce troszeczkę uciec do Unii Europejskiej. Kaczyński powiedział, że ich kandydatem na komisarza w Europarlamencie będzie nie kto inny jak Jacek Saryusz-Wolski. Jacek Dariusz Saryusz-Wolski? Pan Saryusz-Wolski w każdym bądź razie. Ale jest jeden problem, panie Kaczyński. Nie wiem, czy pan wie, ale komisarza desygnuje na to stanowisko rząd. A wy dzisiaj nie rządzicie. No ale oczywiście Ten ciemny lud, ten beton pisowski nie wie o tym, że to Tusk będzie desygnował komisarzy. Ten ciemny lud myśli, że jak pójdzie do głosowania, to cokolwiek się zmieni. Jedyne, co się zmieni, to to, że w niektórych okręgach zamiast jednego może mieć PiS dwóch kandydatów. Ale i tak PiS, mimo że przegra te wybory, to będzie odtrąbiał swój sukces w każdych mediach, chciałem powiedzieć, ale oni mają teraz tylko T V Republika. Więc T V Republika będzie to sukces na miarę tego sprzed kilku lat, kiedy to Brożka wygrała dwadzieścia siedem do jednego, przy czym jeden to był jeden głos, a dwadzieścia siedem przeciwko niej, tak żeby uściślić. Ale wtedy satrapa z Żoliborza przyszedł do niej nawet z potężnymi kwiatami. Kampania wyborcza Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego nabiera, chciałbym powiedzieć, rumieńców, ale ona nabiera zgnilizny zielonej. Prawo i Sprawiedliwość mówi nie dla Zielonego Ładu oraz ograniczania suwerenności Polski. Z takimi postulatami chcą iść do Europarlamentu, znaczy w kampanię wyborczą do Europarlamentu. Jednak zapominają, że Zielony Ład to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest ich decyzja. I właśnie ten komisarz, to znaczy nie Saryusz-Wolski, tylko ten komisarz Wojciechowski z PiSu, desygnowany przez rząd PiSu, załatwił polskim rolnikom Zielony Ład. Prawo i Sprawiedliwość mówi też stop imigracji, imigrantom. I oczywiście można by powiedzieć, że to jest dobre hasło, tylko musimy przypomnieć, że afera imigracyjna została wywołana przez PiS. W momencie, kiedy powstała afera wizowa, setki tyś-, no, dziesiątki tysięcy nielegalnych imigrantów przekroczyło granice Polski. Co więcej, ja rozumiem, że trzeba Ukraińcom pomagać, bo są w stanie wojny, ale to PiS dawał im takie zachęty, żeby oni nie chcieli stąd wyjeżdżać. Kolejnym fajnym hasłem, które dzisiaj próbuje, które próbuje dzisiaj Zjednoczona Prawica sprzedać swojemu ciemnemu, zabetonowanemu elektoratowi, to jest obrona polskiej złotówki. Pisowcy mówią, że nie zgadzają się na wprowadzenie euro. Tylko jest jeden problem. Problem jest taki, moi drodzy pisowcy, że nikt nie zgodzi się na to, żeby Polska przystąpiła do strefy euro. Nie spełniamy żadnego ze wszystkich wymogów, które są stawiane przed państwami, które chcą wprowadzić euro. Więc my, gdybyśmy dzisiaj nawet chcieli, gdyby Tusk nawet pojechał do Brukseli i powiedział, dajcie mi to euro, to i tak by nic z tego nie było, bo nie spełniamy żadnych wymogów i pewno jeszcze przez dziesięć lat spełniać nie będziemy. No ale na koniec chciałbym wrócić do Leszka Millera, tak jak powiedziałem, człowieka, z którym dwa razy w życiu mi się udało napić zimnej i smacznej wódeczki. Leszek Miller w zakresie Andrzeja Dudy dał jedną radę Donaldowi Tuskowi. Stwierdził, że nie wierzy w kohabitację obecnego rządu i prezydenta Andrzeja Dudy. Jedyną szansą, jaką ma teraz rząd, jest ignorować prezydenta. Znaczy, wróć, ignorować Andrzeja Dudę. Trzeba się nauczyć rządzić bez prezydenta. Jezus Maria, panie Leszku, bo stracę szacunek. Ja będę troszeczkę przerabiał tą sentencję, bo ona nie przechodzi mi gardło. Trzeba nauczyć się żyć bez Andrzeja i omijać Andrzeja, nawet balansując na granicy prawa. Ale nie ma innego wyjścia, dlatego że pan Duda się nie zmieni. No i końcówka, panie Leszku, była piękna, pan Duda. Oczywiście Leszek Miler jako siedemdziesięcioośmioletni polityk właśnie zrozumiał, że z PESEL-em się nie wygra. Z nim trzeba się nauczyć żyć. I mając siedemdziesiąt osiem lat i pewno ze sto dwadzieścia lat doświadczenia w polityce, ten były premier, poseł, parlamentarzysta, Jezus Maria, minister prawdopodobnie wielu rządów, a także poseł Europarlamentu Leszek Miler właśnie doszedł do wniosku, że w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat najwyższy czas poświęcić się rodzinie i z dumą i szacunkiem wielu Polaków, nie tylko Polaków, ale też Europejczyków, odchodzi na zasłużoną w końcu emeryturę. Wy nie musicie odchodzić na emeryturę, wystarczy, że polajkujecie ten film, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu napiszecie mi, co myślicie o tym, żeby Ziobrę postawić jako pierwszego przed obliczem sprawiedliwości. Skoro on przez osiem lat dewastował tę sprawiedliwość, to może sam powinien dzisiaj jako pierwszy z pisowców stanąć przed jej obliczem. Ja tak sądzę, a wy co na ten temat sądzicie? A teraz afera zegarkowa, która tak naprawdę zaczęła się kilka ładnych lat temu, kiedy zjednoczona wtedy prawica, no dzisiaj też zjednoczona, ale trochę poturbowana prawica, krzyczała, że zegarek za osiemnaście tysięcy pana Sławomira Nowaka to jest wielka afera zegarkowa. Później pojawiła się pani nominatka PiSu w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, która sobie pożyczyła z MON-u albo ukradła z MON-u, no nie wiem, w każdym bądź razie na chwilę sobie przywłaszczyła zegarek za sześć tysięcy złotych. I można by powiedzieć, że te afery tak samo szybko zginą jak inne afery w gąszczu tych afer pisowskich, ale nie. Pojawia nam się na horyzoncie złoty zegarek. Ale dobra, powiem wam, tu nie chodzi o żaden przekręt MON-u, PiSu czy coś innego. Po prostu ta informacja mnie zaciekawiła. Złoty zegarek, który należał do najbogatszego człowieka na, będącego na Titaniku, na tym Titaniku, który tak szybko się pojawił na, na świecie, jak i zatonął na tym świecie, właśnie na aukcji w Londynie został sprzedany za cenę około jeden przecinek dwa miliona funtów, co przy cenie sześciu tysięcy pani złodziejki z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji albo osiemnastu tysięcy pana Sławomira Nowaka za zegarek jest tak naprawdę kilkadziesiąt, jak nie kilkaset razy większą kwotą. Oczywiście zegarek z Titanica był piękny, złoty, stary, odnowiony. Tamte to były jakieś tam rupiecie, które sobie politycy postanowili przywłaszczyć albo po prostu pożyczyć. Dzisiaj zegarek z Titanica należy już do prywatnego osobnika i nic nam do tego. Ale za to dużo nam do tego, że Kosiniak Kamysz, tak samo jak Hołownia i Czarzasty, zastanawia się, jak zrobić, aby cokolwiek w wyborach europejskich zrobić. Kosiniak Kamysz poszedł o krok dalej. Moim zdaniem nie zaplanował porodu swojego dziecka na okres przedwyborczy, ale przypadkowo to się stało i pewno wykorzystuje tę historię do tego, aby ocieplić swój bardzo radykalnie, skrajnie konserwatywny wizerunek. Robi to też dlatego, że ostatnie badania opinii publicznej dewastują Trzecią Drogę, dając jej około sześć, pięć, sześć procent poparcia w wyborach do Europarlamentu. W tych samych wyborach Koalicja Obywatelska zdobywa ponad czterdzieści pięć procent, co daje jej dominację, po prostu dominację. Są okręgi takie jak na przykład mój Dolnośląski, gdzie może się okazać, że koalicja zdobędzie nawet trzy mandaty, a PiS, który w tymże sondażu ma około dwadzieścia dwa procent, możliwe, że zdobędzie tylko jeden mandat. Niestety Lewica i Trzecia Droga, które bara-, balansują na progu błędu statystycznego, nie mają za wielkich szans na zrobienie potężnych wyników. Może Trzecia Droga zdobędzie trzy mandaty, Lewica może zdobędzie dwa. Pamiętajcie, że Polska desygnuje ponad pięćdziesięciu europarlamentarzystów do Brukseli, więc jeżeli Lewica ma dzisiaj około trzech procent, pewno dojdzie do jakichś sześciu do siedmiu procent, to ma realnie szansę na dwa mandaty. Ale Trzecia Droga, która zdobywała w ostatnich wyborach po piętnaście procent, dzisiaj boryka się z błędem statystycznym, też ma szansę na dwa, może trzy mandaty. A można było się dogadać i można było skorzystać z wielkości. No niestety, panowie się nie dogadali, jeden był za dzieckiem, drugi był za ulegliwy, trzeci był za pewny siebie. Tak czy siak, wybory parlamentarne do Europarlamentu też pokazują, że w PiSie jest dosyć wesoło. Na moim terenie będzie ciekawa wojna. Dlaczego? Dlatego, że pojawia się tam Anna Zalewska, Beata Kempa i Michał Dworczyk. I jak osobiście, jakbym miał wybierać, znaczy nie to, że chcę kogokolwiek z PiSu wspierać, żeby była jasność, bo ja ich nie wspieram w żaden sposób, ale jestem realistą i wiem, że PiS w moim terenie zdobędzie przynajmniej jeden mandat, jak nie dwa. To ja osobiście, jakbym miał wybierać pomiędzy dżumą a cholerą, to wybrałbym Alzheimera. Dżuma, cholera, czyli dżuma, pani Anna Zalewska, P C K, Złote Ząbki, która zagryzie każdego, albo pani Beata Kempa, która tak naprawdę dzięki swojemu zięciowi jest w stanie pogrzebać każdego na śmietnisku politycznym, wel Alzheimer, Michał Dworczyk, który zapomniał, że nie podaje się swojego hasła do maila. To ja osobiście z tej trójki wybieram Michała Dworczyka. I jeżeli jesteś na tym kanale, ale jesteś tak naprawdę zwolennikiem PiSu z Dolnego Śląska, to pamiętaj, Michał Dworczyk tylko nie potrafi obsługiwać maila. Tamte dwie pozostałe nie potrafią obsługiwać szarych komórek. Znaczy, w sensie telefonów komórkowych oczywiście mam na myśli, co nie? A teraz przejdźmy do Ukrainy. Ukraina właśnie ogłosiła mobilizację. Od osiemnastego maja wszyscy mężczyźni w wieku poborowym, czyli osiemnaście sześćdziesiąt lat, są zobligowani do stawienia się w ciągu sześćdziesięciu dni w punktach poborowych. Tych, te punkty poborowe są rozmieszczone, uwaga, na terenie całej Ukrainy i nie można zrobić tego elektronicznie, nie można tego zrobić listowo. Trzeba po prostu pojechać na punkt poborowy znajdujący się najbliżej twojego miejsca zamieszkania. Oczywiście Jeżeli jesteś Ukraińcem mieszkającym w Polsce, Włoszech, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, nieważne gdzie, to tak czy siak, zgodnie z nową ustawą musisz się pojawić na terenie Ukrainy. I nieważne, czy jesteś Ukraińcem, który wyjechał piętnaście lat temu z Ukrainy, czy wyjechał w tej chwili, nieważne, czy miałeś pięć lat, jak wyjeżdżałeś, ważne, że masz osiemnaście do sześćdziesięciu lat osiemnastego stycznia i masz sześćdziesiąt dni na to, żeby pojawić się na terenie Ukrainy. Rząd Ukrainy mówi, że przyjechanie, stawienie się w punkcie poborowym i odnotowanie swojej gotowości do wejścia w szeregi żołnierzy nie stanowi wprost tego, że pójdziesz od razu na wojnę. Ale, co ciekawe, jak już przekroczysz granicę Ukrainy, to jako potencjalny poborowy osiemnaście sześćdziesiąt lat nie masz prawa opuścić tejże granicy. No chyba że opuścisz ją zieloną granicą, no ale wtedy staniesz się dezerterem. A jak będziesz dezerterem, to może się okazać, że już nigdy więcej nie pojawisz się na terenie Ukrainy. Ukraina dzisiaj boryka się faktycznie z brakiem około pięciuset tysięcy żołnierzy. To liczenie się, które zostało właśnie ogłoszone przez rząd ukraiński, ma na celu pokazanie nie tylko tym, którzy walczą, ale także rosyjskim przeciwnikom, że Ukraina nawet w tak ciężkim czasie jest w stanie się zebrać i zrobić coś wspaniałego. Znaczy, może nie wspaniałego, ale że jest w stanie się zmobilizować. Ale co ciekawe, moi widzowie także się mobilizują. Ja jakiś rok, półtora roku temu otworzyłem swoje konto na patronite kropka p l. Tutaj macie link do mojego Patronite'a. Przez długi czas nic tam się nie działo. Nikt nie wspierał mnie na Patronite. Dzisiaj muszę powiedzieć, że mam już dwie osoby. Mam pana Wiesława, który jest ze mną od trzech miesięcy. Pan Wiesław jest nie tylko na Patronite. Pan Wiesław także wspiera mnie na YouTubie jako wierny widz, ale od niedawna mam także panią Małgorzatę, której bardzo, bardzo dziękuję za to, że pojawiła się w gronie osób wspierających mnie na Patronite. Pani Małgorzato, dodatkowo mam prośbę do pani. Jako osoba wspierająca mnie na Patronite przysługuje pani darmowy egzemplarz mojej książki. Proszę się do mnie odezwać w prywatnej wiadomości na Patronite albo na którymś z kanałów social media. Moje social media są na YouTubie i Patronite. Proszę się odezwać, a książka od razu leci do pani, a ja już wam dzisiaj dziękuję i widzimy się jutro. Na razie, cześć wam, pa!